Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której, drodzy Państwo, chcemy przekazać bardzo dobre informacje dla mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego, dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. W najbliższych, w zasadzie można dniach, rozpocznie się modernizacja, remont bardzo istotnych szlaków powiatowych. Mam tutaj na myśli, drodzy Państwo, ulicę Strzelecką, Akacjową, ulicę Niską. I w połączeniu z tym, co zapowiadaliśmy wcześniej, czyli z remontem ulicy Mazowieckiej i Zacisze, możemy powiedzieć, że ta część miasta, ta część powiatu będzie wyglądała pięknie, ale przede wszystkim chodzi tutaj, drodzy Państwo, o bezpieczeństwo wszystkich osób poruszających się po tych drogach. I te nasze działania, które rozpoczęliśmy w poprzedniej kadencji samorządowej, zarówno jako Zarząd Powiatu Tomaszowskiego, jak i Rada Powiatu Tomaszowskiego, są kontynuowane. To nas oczywiście bardzo cieszy. Byliście Państwo świadkami w nieodległym okresie czasu również remontu Alei Józefa Piłsudskiego. Widzimy, jak one dzisiaj po tym remoncie wyglądają. Widzimy też, jak są pięknie oznaczone. Także to bezpieczeństwo drogowe, o którym mówimy na co dzień, jest naszym priorytetem i będziemy w następnych dniach podejmować kolejne działania, nie tylko związane oczywiście z miastem Tomaszów Mazowiecki, ale także z innymi gminami położonymi na terenie naszego powiatu. Drodzy Państwo, tutaj mówimy dzisiaj o środkach na poziomie ponad półtora miliona złotych. To są środki, które otrzymał samorząd powiatowy w ramach Polskiego Ładu. Przypomnę, że to dofinansowanie wynosi na poziomie jest dziewięćdziesiąt pięć procent. Bardzo się cieszę, że dzisiaj wraz ze mną są obecni na tej konferencji prasowej członek zarządu powiatu tomaszowskiego pani Elżbieta Łojszczyk, dyrektor zarządu dróg powiatowych pani Elżbieta Rudzka, ale jest także z nami oczywiście właściciel, prezes firmy Eurobruk, pan Jarosław Marusik, firma nasza lokalna z powiatu tomaszowskiego, z gminy Ujazd. Drodzy Państwo, czekają nas dobre dni, dobre tygodnie, dobre miesiące. W przyszłym tygodniu będziemy chcieli Państwa poinformować o kolejnych środkach finansowych, które będą zainwestowane właśnie tutaj na terenie powiatu tomaszowskiego. I ten dobry czas przez ostatnie kilka lat jest kontynuowany tutaj i myślę, że z taką wielką radością możemy te informacje przekazywać wszystkim mieszkańcom powiatu tomaszowskiego. Oczywiście bardzo serdecznie dziękuję naszym mediom, które są zawsze z nami obecne i chcą pokazywać to wszystko, co dzieje się na terenie powiatu tomaszowskiego, to, co jest realizowane przez samorząd powiatu tomaszowskiego, po to, żeby nasi mieszkańcy wiedzieli, że To wszystko tutaj, co drodzy Państwo, jest przez nas czynione, to idzie właśnie w kierunku tego, co nazywamy szeroko rozumianym pojęciem bezpieczeństwa. W tym przypadku mówimy o bezpieczeństwie drogowym.